Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych. Z tej strony Zacier. I witam was po w chuj długiej przerwie. No i co ja wam tu mogę powiedzieć na wstępie? Pogoda nie dopisuje. Oczywiście nie dopisuje na takie rzeczy jak jeżdżenie Simsonem, bo wiem, że niektórzy chcą vloga. No i nie mam niestety kiedy tego nagrać. Właśnie z takich względów, że pada. Oczywiście ze względów rolniczych, które też u mnie dobrze znacie. Jest to bardzo dobry, bardzo dobry objaw. O. Pewnie też niektórzy się zastanawiają, co to tu stoi. No ja wam już powiem, co tu stoi. To jest motorynka. Nie, nie bawię się w Jarka Ogarka. Sprowadzając taki sprzęt, oczywiście pozdrawiam go bardzo serdecznie i zapraszam na jego kanał. Tylko muszę ją zrobić, nie? Bo jest taki objaw, że na magnecie niestety, albo istety, ale raczej niestety, jest straszny luz i można magneto wysunąć i wsunąć. Czyli prawdopodobnie albo jest czopy są obrobione, albo po prostu, albo jest luz w tych gniazdach łożysk. No i tak to wychodzi. I potrafi czasem jak zimna, znaczy próbowałem ją odpalić przed chwilą, ale i nie odpaliła, to już tam kij z nią. Jest taki niuans z nią, że jak jest zimna, to potrafi odpalić, pochodzi chwilę, ale zdechnie, nie? Bo to magneto pracuje i się zapłon przestawia. Jak się lekko zagrzeje, to już jest kaszanka. No ale za to może wam spróbuję... Kurwa, co mi tu na głowę kapło? Ale za to może wam spróbuję odpalić malucha. Co wy na to? No dobra, jak tak, to tak. No to odpalimy. A tu są oczywiście trzy oponki. Trzy koła, przepraszam. Trzy koła załatwione. To wystrzeliło. Znaczy nie, że wystrzeliło, tylko po prostu zaczęło schodzić ostro powietrze, nie? To ma wkręta, oryginalne koło, kurwa, opona, znaczy się. Oryginalna opona ma gdzieś tu wkręta. O. I tak se leży od paru miesięcy i nie mam kiedy po prostu zawieźć na wulkanizację, żeby wymienić. A to koło, to ma jeszcze powietrze, ale wypieprzyło druty. Jest takie jajo się zrobiło, nie? A to jest ogólnie zimowa opona. No trochę już zaczęło schodzić, no ale nieważne. I tu jest założona jodełka.
Ale pierwszy trzeba dostać do tego sprzęta. O Jezus. Oczywiście Wunderdown musi być. Na zapaszek lepszy. Dobra. Żeby nigdzie nie pojechał, bo ja nie chcę, żeby on ruszał. No prawie połowa baku, nie jest źle. Ssanie dajemy. Może iść na maksa, chuj tam. No i co? Próbujemy? No to próbujemy. A, pamiętajcie, nie wiem, czy znacie taką metodę. Czasem trzeba włączyć światła po prostu na chwilę. Po długim postoju dla pobudzenia akumulatora. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale tak generalnie jest. Także zaczynamy. Aha. No, nawet nieźle. Coś się tam przyciął na początku, ale chuj z nim. Grunt, że odpalił. No, teraz możemy obniżyć. I niech se chodzi trochę. A ja wam wyjdę poopowiadać trochę o nim. Generalnie polerowałem w nim lakier pastą K2 Turbo. Jest teraz trochę brudny, zakurzony, więc tak to nie widać, ale coś tam są jakieś, można powiedzieć, przejawy. Tak jakby spojrzeć. Generalnie on i tak będzie malowany, to nie ma to tamto. Ale zawsze coś lepiej jest, nie? No tak to taki matowy, kurwa, to piekło w oczy. Oczywiście, o kurwa, pająk, spierdalaj. Oczywiście nowiutka pompka, rodem z PRL-u. Znaczy nie powiem, że z odzysku, bo nówka dostałem gratisowo w sklepie. Bo tam kupowałem parę części. No i co wam tu mogę powiedzieć? Bo swojego czasu trochę nim strzelałem w tłumik. Odejdę, bo nie wiem, czy mnie będzie słychać. Swojego czasu nim trochę sobie w tłumik strzelałem. Puszczał marchewy, że tak powiem. No i oryginalny tłumik nie wytrzymał presji tych napięć, że tak powiem. No i niestety, słuchajcie, wyszła taka sytuacja, że wygłuszenie, które jest w środku w puszce, <laughs> Nie do końca wytrzymało te strzały i oderwało się, nie? Część trochę wypluł tego wygłuszenia, a część jeszcze zostało i jak się tam potrzęsa trochę, to tam lata w tej puszce. Ale od razu jest głośniejszy za to. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Przynajmniej słychać we wsi, nie? Dobra, ssanie bym mógł iść wyłączyć już. O. Dobry sprzęt, nie ma to tamto. A, tu są stare jeszcze, tu są stare wahacze, możecie, już wam pokazuję, jak wyglądają. Tu są wahacze z tego drugiego malucha. Już wam zaprezentuję, co się tu stało. O, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, jak to wyglądało. Prima sort, nie? No ja wiem, wiedziałem, że tak. A co się stało, że był w ogóle remont malucha tego drugiego wyszedł właśnie od tych wahaczy. A dlaczego? No, dlatego. Po prostu się jechało, to znaczy na to nie patrzcie na tą blaszkę i na ten łańcuch, bo to jest mój patent zrobiony, żeby wrócić tylko 40 km ponad do domu, nie? Bo jednak nie będę tak auta daleko zostawiać. Ale mniejsza o to. I tutaj po prostu się urwało, ja to chyba mam gdzieś tu, czy nie? Czy wypieprzyłem? Chyba wyjebałem to. Nieważne. Był tu, no tu kawałek mocowania wahacza. Ta końcówka się upierdoliła przy podłodze, jak jest mocowanie po prostu. No i koło dostało z kosa ostrego i niestety nie dało się dalej jechać. Bo strasznie, bo skrzynia się od razu przesunęła, słuchajcie, i tak wharczało, że dramat, nie? I dojechało się do kolegi, żeby pospawać co nieco. No i takie patenty. Tu był łańcuch, był jeszcze owinięty o mocowanie przy podłodze, tu taka blaszka przyspawana. No i to się utrzymało jakoś, nie? Koło nie było proste na maksa, ale dało się jechać.
A drugi się jeszcze trzymał, nie? Też już go wpieprzało. To jest generalnie lewy wahacz, a ten prawy. No i sprężyny od niego. Sprężyny te się jeszcze nadadzą do czegoś. Sprężyny się jeszcze do czegoś nadadzą, ale jak na razie niech sobie leżą, nie? O. Dobra, zgasimy pierdla. Pewnie niektórzy się zastanawiają, co to jest ta zielona kontrolka. Ta zielona, kurwa, kontrolka. Nie chcę jedynki wrzucić, ty kurwa, cieciu mały. O, dobra. Ta zielona kontrolka tutaj jest od temperatury oleju. Pomyślicie sobie, jakiej kurwa temperatury oleju. A no, już wam tłumaczę. Znaczy, no nie przy tym silniku, ale no chociaż może być. Tu jest poprowadzony kabelek oczywiście. I ten kabelek idzie do korka spustowego oleju. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I jeśli temperatura oleju przekroczy jakąś tam wartość, to zapala się czerwona kontrolka i wtedy należy przystanąć i zgasić silnik, żeby go nie zajebać. Tylko tu jest to niepodłączone, nie? Ale już wam pokazuję. Może mi się uda. Chociaż chuja się uda. Pierdolisz pan. Dobra, nie, uda się. To jest stary, to jest pierwszy jego silnik, znaczy się od tego auta. I tu, o, jak możecie zauważyć, jest kabelek. I tak on właśnie wygląda, że tu się włącza i jest miernik temperatury. No a tutaj, jak możecie się domyślić, wiecie co stoi, nie? No i tu jest aktualne moje królestwo. Ktoś chce wycieraczkę? To nie oddam. Rozjebana co prawda, ale oddam. Co tu jeszcze? No WSK widzicie, nie? Nie mam kiedy jej złożyć, tutaj silnik jest. Generalnie mam plany co do tej szopy. To jest wszystko. Tu jest taka składnica części, że ja <laughs> pierdolę. I no. Co mogę tutaj powiedzieć? Mam plany, że tutaj sobie zrobić taką sklejkę, można powiedzieć. Podpisać numerkami, powbijać gwoździe i żeby klucze pozawieszać, nie wiecie, taki tak a la professional, żeby było.
To co mamy, jakieś tam luźne klucze, żeby nie szukać po skrzyniach, tylko żeby sobie wisiało wszystko. No i co ja tu wam mogę jeszcze powiedzieć? Pompka od malucha, która jest do przeczyszczenia, ale jest sprawna. I chciałbym w ogóle tu zrobić jakoś przejście, generalnie ogrzewane to zrobić, tu zrobić przejście do tej drugiej części, tylko że ta część jeszcze nie jest tutaj skończona, nie to zadaszenie, to jest na razie jeszcze takie, to jest byle mu na łeb nie padało, nie? Byle nie stał na dworze i pod chmurką. Bo wiecie, jak maluchy na to cierpią, na to właśnie. Zaraz w moment by był pognity cały. I tu by zrobić przejście. Oczywiście jakby to było zagrodzone. Jakby to było zagrodzone i oczywiście wtedy ewentualnie nawet przedłużyć to trochę. Chociaż nie mam pojęcia jeszcze, czy przedłużać, czy nie. Mniejsza z tym. Jakby to było zakryte wszystko, to wtedy by dać grzejniczek, czy tam grzybka. Ale to też trochę planu jest i roboty do grzybka. To trzeba rurę odprowadzić. W miarę zakleić, żeby nie leciała w ten woda, ani nic takiego. Żeby się jeszcze nie swajczyła, kurwa, ta chota. No i zrobić przejście i żeby był taki mały warsztacik, nie? Ale ty masz, kurwa, pomysły, chłopak. No mam, no. No i co? Ale to by było trochę trzeba jeszcze przedłużyć. No i w ogóle to jest kurwa nisko, no. Co tu zrobisz? Ja tu wchodzę i muszę się Ała, kurwa. Muszę się trochę schylać. Chuja, nie wejdziesz tu, człowieku. No. No i takie są plany a la prowizorka, nie? No co zrobisz? Nic nie zrobisz. No i co ja wam tu mogę jeszcze powiedzieć? No Simsona nie będę odpalać. Ostatnio nim jeździłem tak trochę na przepalenie wokół komina, że tak powiem. No i to tyle było, cała jazda, nie? Drzwi są drugie, klapa, więc części blacharskie zamienne do malucha są. Jest szyba z tyłu niepodgrzewana, prawie nówka. Także no wiecie, no. Jak odśnieżarkę mogę odstąpić, jak ktoś potrzebuje, to proszę pisać. Bo mi to niepotrzebne jest, kurwa. Zrobiłem sobie pług do 30 i nie potrzebuję odśnieżarki. No co ja wam mogę powiedzieć, no. No nic takiego ciekawego tu nie ma, no. Szopa jak szopa, nie?
Jeszcze jakie mam plany co do tego malucha i co było robione, wam podpowiadam chwilę. No tutaj przy tej furze, jak możecie zauważyć, no tutaj robiłem tak. Nadkola wewnętrzne, wszystko było wyszlifowane do gołej blachy, można powiedzieć. Zapieprzone podkładem, walnięte farbą w dodatku jeszcze i barankiem. Każde nadkole no, po kolei było robione. Wahacze tutaj są zdrowe, jest leciutki nalot rdzy, ale to nie jest taka, że wrzyna się już, tylko to jest leciutki nalot. Tak jak będę robić, jak będę go malować i będę podłogę ogarniać, bo tutaj podłoga jest generalnie ogarnięta, bo na początku to zrobiłem pokupnie, bo była tutaj przez środek, był przeżarty. Znaczy przeżarty, no był taki pasek przejebany przez całą podłogę, nie? I wyciąłem kawałki i wspawałem nową blachę. Także no. I na razie i oczywiście zamalowane w środku cała podłoga. Usiądę sobie, bo nie będę kucać, bo mnie kości bolą. Wiecie, starość, nie radość. Zmiana kodu na dwójkę z przodu już jakiś czas temu i rozumiecie, o co tu chodzi. To nie są młode lata już. No, dobra, także tutaj w środku było wszystko wyjęte. Wszyściutko, cała wykładzina była po prostu goła podłoga. No kierownica została, tego też nie było. Zostało tylko no, podłoga i szyny, nie? I tutaj było tak, wszystko, cały ten kurwa biteks, czy chuj wie jak to nazwać, który stwardniał jak kurwa, jakby był z epoki kamienia łupanego, bo to tak kurwa twarde, że musiałem to napierdalać dosłownie młotkiem, żeby to kurwa odpadło. No kurwa, myśl techniczna tych polskich kurwa konstruktorów była zajebista, że tak powiem, naprawdę kurwa. A i tak pod tym gównem zbierała się kurwa wilgoć, która powodowała już naloty rdzy. No kurwa gratuluję, naprawdę. A jeszcze wracając do tematu, dlaczego w ogóle robiłem tą podłogę i po czym stwierdziłem, oprócz tego, że zajrzałem pod spód, nie? No i po czym stwierdziłem, że trzeba to zrobić, no bo słuchajcie, był deszcz i jechałem, nie? I po prostu wjechał się na jakąś kałużę czy coś, to kurwa zerknąłem sobie, słuchajcie, do tyłu i na tylnej wycieraczce kurwa była woda, nie? Wszystko było mokre, bo przecież jopa to leciało wszystko do środka, nie? No to jak będę robić remont i tego, to będę nagrywać tam różne też filmy, co robię, co i jak.
Bo to myślę też jest przydatne. Trochę się już przerobiło takich sprzętów, to mogę co nieco się podzielić na ten temat. No, nie powiem, że one są niewkurwiające, bo czasem są wkurwiające, ale robota jest przy nich przyjemna generalnie, bo może i małe auta, ale widać efekty. Można sobie porobić co nieco przy takim czymś, powiększać swoje umiejętności w tej dziedzinie, jak i również pogłębiać pasję i ratować takie sztrucle jak ten. No. To tak w skrócie, ale generalnie już więcej nie planuję takich maluchów, ani nic do kupienia. Ten już jest jeden, jedyny. On zostaje i tak jak Simson, bo nie mam czasu ani chęci już tak grzebać przy tym generalnie. I co? Wróćmy tutaj. Była wszystko, cała podłoga była, jak już ten pierdolony Bitex, czy jak to się tam nazywa, co się zrobiło jak kamień, to jak już to zjebałem wszystko, moim oczom ukazała się, no, zdrowiutka podłoga całkiem, można powiedzieć. Dlatego poszła szczota druciana na wiertarkę i wszystko było jebane do gołej blachy, wszyściutko, nie? Wszystko było zerżnięte do gołej blachy. Dany był podkład epoksydowy oczywiście. Później był jeszcze dany jeden podkład tlenkowy, czerwony, antykorozyjny oczywiście, kurwa. <laughs> Później była dana druga warstwa tego podkładu. Później była dana farba biała. Taka jak, no, że było jak podłoga, no bo te podłogi też były takie białe, można powiedzieć. No, to też została dana tutaj na całość biała farba. Druga warstwa później była dana jak przeschło. No i na to wszystko, wszędzie, każdy zakątek był dany tym barankiem, tak? Baranka dawałem, znaczy, kurwa, gdzieś mam te puszki, zaraz zobaczę, zaraz wam pokażę. O, to chyba był baranek. Gdzieś mam te puszki, tylko nie wiem, czy nie wypieprzyłem ich. Kurwa. Chyba je wyjebałem. Czy tu są? Nie ma tutaj, człowieku. Wyjebałeś te puszki. To chyba był baranek, no czy, chyba barankiem ten. Jechałem całą podłogę, tak mi się wydaje. No i od spodu tam, gdzie spawałem, nie? Bo generalnie tam jest konserwacja, się trzyma, nigdzie nie poodpadała, tylko w tym miejscu, gdzie przeżarło.
To na tym obszarze poczyściłem też. Też był tak samo dany podkład, drugi podkład i farba, nie? No i na to był ten baranek też dany. Jak na razie się trzyma od września tamtego roku? Czy października, jakoś tak, no. No i od tamtej pory się trzyma i nic nie wyłazi. Także można powiedzieć, że chwilowo jest dobrze. A co będzie dalej, to zobaczymy. No i będziemy się brać niedługo za niego. Niedługo, no jak się cieplej zrobi, bo na razie to zaczęło pizgać, wam powiem, i muszę jeszcze generalnie miejsce dla niego zrobić, żeby takie, że go już dla wygody, bo tamtego to robiłem na schyleniu, go podniosłem jak najwyżej, jak mogłem. I generalnie robiłem go na glebie. To było strasznie kurwa niewygodne. No ale co zrobisz, nie? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tego bym chciał przekręcić. Nie, że na bok całkowicie, tylko go po prostu przechylić do momentu takiego, żeby go podeprzeć i ewentualnie na kucaka tylko to robić, nie? No to już będzie trochę wygodniejsze. No ale to są na razie tylko plany, nie? Zobaczymy, co wyjdzie. A wszystko wyjdzie w praniu jak zwykle. No co, także nie ma co wam tutaj przedłużać, dalej pierdolić, bez sensu. No tylko co? No jak na razie to będzie wszystko. Postaram się dzisiaj wrzucić ten film, dzisiaj, czyli we wtorek 14 maja chyba. Chyba tak, to chyba dzisiaj jest 14. Zobaczymy, nie wiem, nie chce mi się patrzeć. Także co? Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema.